Zamek Czocha z niezliczoną ilością intrygujących zakamarków i tajemnych przejść otwiera swoje podwoje tym razem w nocy. Start o godzinie 21.
28 o godzinie 21 odbędzie się nocne zwiedzanie w epoce II wojny światowej. Widzowie, turyści, którzy przyjadą, przeniosą się w czas II wojny światowej, końca tej II wojny światowej.
Przewodnik oprowadzi po zakamarkach zamczyska i opowie historie mrożące krew w żyłach. Będzie można zobaczyć także realistyczne sceny z czasów II wojny światowej w wykonaniu grupy rekonstrukcyjnej Festung Breslau.
To będzie inscenizacja konfliktu drobnej, drobnej potyczki, która się odbędzie na zamku Czocha przy udziale wojsk radzieckich i wojsk niemieckich.
Cena biletu na nocne zwiedzanie z dodatkowymi atrakcjami wynosi 30 zł od osoby. Najlepiej zarezerwować bilety telefonicznie lub na stronie www.zamekczocha.com.
Impreza organizowana przez Zamek Czocha dzięki pomocy pracowników Zamku, Stowarzyszenia Zamku Czocha i firmie pirotechnicznej, która zapewnia nam efekty specjalne, których będzie tam mnóstwo.
A to nie wszystko, co będzie dalej, przekonać się będzie można na miejscu.